Dziewczyna zaraz po wyjściu z domu upuszcza pieniądze z torebki. Wtedy ochroniarz woła za nią. Proszę pani, upadły pani pieniądze i oddaje je. Dziewczyna mówi, nawet nie zauważyłam, kiedy upadły. Bardzo dziękuję, że mi je pan zwrócił. Ochroniarz odpowiada. Proszę pani, nie ma za co dziękować. To mój obowiązek. Dziewczyna daje ochroniarzowi 10 tysięcy rupii jako nagrodę. Ochroniarz mówi, proszę pani, czy pani próbuje kupić moją uczciwość tymi pieniędzmi? Dziewczyna odpowiada, nie kupuję pana uczciwości. Pomógł mi pan, oddając tyle pieniędzy. To po prostu nagroda. Ochroniarz mówi, proszę pani, to był mój obowiązek. Proszę zabrać te pieniądze z powrotem. Dziewczyna zabiera pieniądze i mówi, naprawdę, jest pan bardzo uczciwy. W tym momencie przychodzi córka ochroniarza, Maria, i mówi, tato, chcę iść na imprezę, daj mi 5000 rupii. Ochroniarz odpowiada, córko, nie mam 5000 rupii, ledwo starcza mi na codzienne wydatki. Skąd mam wziąć pieniądze na imprezę? Maria nalega i wyciąga 2000 rupii z kieszeni ojca. Ojciec mówi, córko, te pieniądze są na rachunek za prąd. Maria odpowiada, rachunek za prąd zapłacisz później, ale dziś wieczorem ta impreza jest bardzo ważna. Dziewczyna, pani, obserwuje wszystko z daleka. Maria mówi, tato, następnym razem wezmę od ciebie 5000 i wychodzi. Kiedy Maria wychodzi, dziewczyna mówi, posłuchasz mnie, masz na sobie ładną sukienkę, iPhone'a i markową torebkę. To wszystko dostałaś od ojca, prawda? Maria odpowiada, tak, tata mi to wszystko dał. Jestem jedynaczką, to jego obowiązek. Dziewczyna mówi, skoro to jego obowiązek ci to dawać, to czy nie jest twoim obowiązkiem coś dla niego zrobić? Maria, zostań ze mną. Pokażę ci, jak twój ojciec spełnia twoje zachcianki. Spójrz przed siebie. W tym momencie z domu wychodzi szef, a ochroniarz mówi, proszę pana, czy może mi pan dać zaliczkę? W domu skończyło się jedzenie. Szef odpowiada, oszalałeś? Ciągle tylko prosisz o zaliczki. Jak skończy się miesiąc, dostaniesz pensję i odejdziesz. Zaraz potem przychodzi młody mężczyzna i mówi, hej, stary, zapłać wreszcie czynsz za ten miesiąc. Ochroniarz odpowiada, wydatki były bardzo duże, zapłacę za ten miesiąc i następnym razem. Mężczyzna zirytowany odpowiada, naprawdę nie masz pieniędzy, ale jeśli następnym razem nie zapłacisz za 2 miesiące, wyrzucę cię z mieszkania. I odchodzi. Dziewczyna mówi wtedy do Marii, widzisz, jak twój ojciec znosi gorzkie słowa z twojego powodu, a ty mówisz, że to jego obowiązek? On spełnia swój obowiązek. A ty jako córka, co robisz dla niego? Jesteś tylko ciężarem, wydając jego pieniądze na imprezy, podczas gdy on w tym wieku ciężko pracuje w palącym słońcu i jeszcze musi słuchać przykrości. Powinnaś się wstydzić. Teraz to twój obowiązek zrobić coś dla niego. Maria mówi, popełniłam wielki błąd, nigdy więcej tego nie zrobię. Siostro, bardzo ci dziękuję. Nauczyłaś mnie wielkiej lekcji. Dziewczyna mówi, nie ma sprawy. Idź przeprosić swojego ojca. Ucieszy się. Maria idzie do ojca i mówi, tato, proszę, wybacz mi. Tak ciężko pracujesz na słońcu dla mnie, a ja tylko sprawiałam ci kłopoty. Nigdy więcej tego nie zrobię. Od teraz będę pracować i utrzymywać dom.